Cześć, tu Kriss, witajcie na kolejnym moim filmiku. Ostatnio zainstalowaliśmy sobie oprogramowanie TVheadend na serwerze, dzięki czemu możemy strumieniować telewizję naziemną, na przykład na smartfona, na tablet, czy na telewizor, czy na jakiś dekoder na Androidzie. Dzisiaj Wam pokażę, jak taki program odebrać na smartfonie lub tablecie opartym o system Android. No więc dobra, zaczynamy. Pierwsze, co musimy zrobić, to zainstalować sobie odpowiedni program. Instalujemy program TVH Client. Jest on dostępny w repozytoriach Google Play. Program jest oczywiście darmowy, chociaż są tam jakieś opcje, które można zakupić, z tego co wiem. Na przykład, żeby się wyświetlało logo przy programie. Instalujemy sobie program, otwieramy i tutaj musimy dodać połączenie. Dodajemy połączenie plusikiem. Nazwę połączenia sobie możemy wpisać jaką tam chcemy. TV. Teraz ważna rzecz, URL połączenia. Ja sobie wystawiłem moje połączenie na zewnątrz, także mam je dostępne po adresie publicznym. Czyli podajemy adres IP, najpierw HTTP, adres IP i numer portu. Tutaj jest nawet podpowiedzi mój serwer, numer portu 9982. URL odtwarzania. Robimy dokładnie to samo. W zasadzie moglibyśmy sobie to skopiować, żeby było szybciej. Kopiuj. I tutaj sobie to wkleimy. Tylko zmienimy końcówkę numeru portu. I nazwa użytkownika. Hasło. Nazwę użytkownika i hasło oczywiście trzeba utworzyć w panelu w programie TVheadend wcześniej na serwerze. Ja już to wcześniej zrobiłem. Wydaje mi się, że wszystko ustawiliśmy. Zatwierdzamy nasze połączenie. Jak widać, nasza aplikacja pobrała wszystkie informacje o nadawanych programach. Klikamy sobie na przykład TVP1. Mamy tutaj już od razu EPG pobrane, aplikacja udostępnia także EPG, także mamy tutaj fajny podgląd. Co Wam jeszcze mogę o tej aplikacji powiedzieć? Ma kilka bajerów takich. Jeżeli na przykład chcemy sobie nagrać jakiś program, klikamy na TVP1 i na przykład jesteśmy fanami seriali historycznych, klikamy sobie Elif, sezon 3, odcinek 661 i przypuśćmy, że chcielibyśmy sobie go nagrać. Wystarczy go kliknąć to kółeczko, rec.
I nasz odcinek się nagra. Nagranie zostało dodane, mieliśmy informację. Tak samo można sobie wziąć jakikolwiek inny program, który na przykład będzie o godzinie, no na przykład o 16, teraz mamy 13:40. Uruchamiamy, klikamy tylko rec. I nasz program też się nagra o tej godzinie. Oczywiście o ile ktoś nie będzie korzystał z naszego serwera i oglądał jakiegoś innego multiplexu, to ten program się bez problemu nagra. Wszystkie nagrania można sobie dodać, zobaczyć tutaj zaplanowane. To są nasze nagrania, które dodaliśmy, jest Elif i Przysięga. To jest fajne w tym programie, że można sobie zaplanować do przodu, na przykład w nocy coś leci, klikamy tylko rec i nasz program na pewno to nagra, nie ma z tym żadnego problemu. A nawet można, jeśli wejdziemy sobie na jakiś program przykładowo, który leci seriami, tak jak na przykład Elif, że można sobie go nagrać, że można go sobie nagrać nawet całą serią. Ja tutaj usunę to nagranie, klikam teraz tutaj i nagrywanie serii. Jeśli kliknę nagrywanie serii, to program będzie mi notorycznie codziennie, czy tam co ile leci ten program, nagrywał całą serię, czyli po odcinku. To jest też bardzo fajne. Jeżeli na przykład leci jakiś pierwszy odcinek danego serialu, klikamy na niego, nagraj serię i jestem pewien, że nasze Raspberry nagra całą serię. A pokażę Wam jeszcze, jak to działa. Włączmy sobie nasza TVP1. I nie wiem, co teraz tam leci, jakaś chyba nauka w jedynce, Japonia z góry. Klikamy play.
Działać. Seniorzy mnie pocieszali i mówili, żebym się nie martwił. Dzięki.
Jak widać, wszystko działa elegancko. Super. Ja mam to na zewnętrznym IP-ku. Udostępniłem sobie to, tak żeby móc oglądać sobie telewizję. Mam tam telewizję naziemną, kilkanaście programów, chyba kilka z satelity. Wszystko elegancko chodzi, tylko trzeba pamiętać, że ja to puszczam z Raspberry Pi, ze starszego modelu, to jest Raspberry Pi 1 i wszystko jest puszczane pasywnie, czyli taki program ma taki bitrate, jak jest u nadawcy, nic nie jest transkodowane i jeżeli na przykład korzystamy z internetu komórkowego, czy z jakiegoś słabszego internetu, może się zdarzyć, że gdzieś przypikseluje, przymuli, ale ogólnie nie ma żadnych problemów z tym, wszystko śmiało. Bardzo, bardzo fajnie chodzi. No właśnie teraz mi przypikselowało, bo ja korzystam z internetu komórkowego, więc czasem się zdarzy. Też trzeba pamiętać, że Raspberry ma swoje ograniczenia, ono nie jest zbyt szybkie i lubi się po prostu czasem lubi się przywiesić. To już taka natura tego mikrokomputera. Oczywiście tak jak ja tutaj udostępniłem sobie wszystko na zewnątrz, na IP publiczne, nie powinniście tak robić.
Bo no nie wolno nikomu telewizji uzupełniać. Ja tylko sobie to zrobiłem i na potrzeby tego filmu ja to zaraz wyłączę i będzie to już nieaktywne. Zrobiłem to tylko na potrzeby tego filmu, bo po prostu mam w innym miejscu nasz serwer i stamtąd nadaję. Dlatego jest jak jest. Ale na przykład możecie sobie takie programy śmiało udostępnić w sieci lokalnej po WIFI. To nie ma tutaj z tym żadnego problemu, jest to w pełni legalne i nikt Wam tutaj nie może nic zarzucić. Jeżeli w Waszej sieci lokalnej tak robicie, to jest to jak najbardziej legalne i można tak robić. W zakończonych mam tu jakieś nagrane już. Wcześniej miałem w innym miejscu troszkę nasz mikrokomputer. Nagrałem tutaj jakieś 3 programy z BBC Earth. Te programy jak najbardziej, które są nagrane, możecie sobie ściągnąć na przykład za pośrednictwem protokołu FTP. Po prostu się logujemy na nasze Raspberry. Wybieramy sobie program, który nagraliśmy, żeby się przekopiował na nasz dysk twardy i możemy go śmiało oglądać. To jest wszystko zapisane w formacie TS, czyli Transport Stream. Bitrate jest tego dosyć duży, czyli w zasadzie taki jak jest nadawane, wszystko jest nagrywane tak jak leci, więc nie ma tutaj żadnego transkodowania, nic takiego. Tak samo jak na przykład jakieś zakłócenie się na programie pojawi, to też tutaj będzie to oczywiście widać, bo to jest po prostu pasywnie nagrywane. Dobra, także przedstawiłem tą aplikację. Skonfigurowaliśmy nasz serwer TVheadend. Tą aplikację możecie na tablecie zainstalować, na smartfonie, na telewizorze, chyba z Androidem też się da. Na dekoderze z jakimiś wtyczkami typu XBMC czy Codilla, myślę, że też nie będzie problemu, ale są dekodery też z Androidem, więc jakby co możecie też na nich oglądać. Większość playerów na dekoderze, na różnych dekoderach IPTV też powinna to odtwarzać. Także dzięki, do następnego filmiku, trzymajcie się, cześć!
Panda, panda, panda. I got broads in Atlanta. Just to lean the family. Credit cards and the scammers. Hitting the licks in the bando.